Witajcie! Dziś tak nad Wisłą. O, straciłem równowagę. Bo piszecie, co tam u mnie? Czy się nic nie stało się? Wszystko elegancko, bezpiecznie, jak widzicie, środkiem Wisły sobie płynę, ale nie wpław, tylko na kole ratunkowym. Tylko koło ma małą wyporność i źle się płynie. Znaczy źle. Może nie tyle źle, co po prostu trzeba balansować rękami, nogami i niewygodnie, ale nie ma to jak ogrom wielkiej, pięknej rzeki. Jarek, ale długo nic nie było. Słuchajcie, nie tylko YouTube'em się żyje. Toczy się normalne życie. Wiecie pewnie, co mam na myśli. Także po prostu zwolniłem z tymi filmami. Kurde, względem brzegu to prędkość jest kosmiczna. Ale płyniemy po samym nurcie. Także teoretycznie strachu nie ma. Bez koła się pływało. Można wywrotkę na plecy zaliczyć, ale bez koła się pływało i dobrze było. To co mówić z kołem. Możemy sobie przerwę zrobić tu na plaży. Na chwilę chociaż. Kurde, wiry jakieś. Co tu się dzieje? Na takim czymś sobie rejs zrobiłem. Przeznaczone tylko na wody śródlądowe. Więc wszystko się zgadza. Zielona, zielono-biała tyka. Oznaczająca lewy szlak żeglowny. To znaczy płynąc w dół trzeba się trzymać lewej burty. A płynąc pod prąd musimy ją mieć po prawo. Znak oznaczający prawy szlak to by był czerwona tyka. Ja to lubię po Wiśle pływać. Muszę się tam wbić w ten nurt, żeby mnie wyniosło na środek, bo tak to szkoda wiosłować rękami. Nas ten nurt weźmie te wiry, to cyk na środek. Na szybkości. O to to. A jeszcze żeby się kamera nie utopiła, to do tego wysięgniczka jaki mam jest taka bojka doczepiona, że w razie nawet jak opuszczę, to wypłynie. Kurde, trochę mnie znosi na kamienie. Nie wiem jak to będzie. Muszę przerwać nagrywanie i machać rękami.
Kamerzysta nawet dronem przyleciał mnie odwiedzić. Zobaczcie, jak płytko. Środek Wisły, a praktycznie woda ma metr. Nawet nie ma. Kurde. To już jest woda najmniejsza, można powiedzieć. Teraz, której jestem po kolana. Już na motorówkę z silnikiem zaburtowym to już by mógł być kłopot. Może w ślizgu jakby płynęła, to nie. Ale powoli jakby płynęła, kurde, to ciężka sprawa. A jesteśmy po tej stronie szlaku żeglowego, po której trzeba. Widzicie, tam jest zielona tyka. Ja to się trochę na tym znam, jak na wszystkim Jarek. To niby tak. Ale po Wiśle się chodzić nie powinno. Ewentualnie jak już to pływać. W sumie to mam koło ratunkowe, spróbuję dojść, zobaczyć, czy da radę dojść na brzeg. Ale już się robi głębiej. Będę musiał kawałek pewnie podpłynąć. Nie mówiąc o kamieniach. A może jednak nie. Patrzcie. Tędy by płynął jakiś tam motorówka czy jachcik. I ile? I tak aby. No w ślizgu przepłynie. Ale kurde, tak to lipa. I dojdę jednak na brzeg. Nie spodziewałem się. Tylko że tu już kamole, bo te wszystkie opaski tak zwane, wszystko już zniszczone. I to też psuje robotę. Jak mówicie, żeby zobaczyć, czy dojdę tam do końca? To pewnie, że dojdę. Tylko obserwuję taflę wody, czy nie ma jakiejś przykosy. Ale woda tylko w sam raz na kajak. A tu właśnie będą płynąć kajakarze zaraz. Kurde, no trzeba wykorzystać te ostatnie dni słońca. Dobry. Można złapać trochę na kamerkę? <laughs>
Pozdrawiamy z Koronki, płyniemy do Bałtyku.
Do Bałtyku. O, to są piękne klimaty. Ale woda płytka, nie?
O, nawet, ale jest taka zabawa troszkę, bo nie jest tak, tylko że trzeba szybko kurwa to woda taka fajna.
Ale tak jak mówiłem, widzicie, po tej stronie brzegu jeszcze płycej. Ale Wisłę trzeba umieć czytać, bo zdradliwa jest. Nie ma żartów. Nawet przy takiej małej wodzie. Tu jest załóżmy metr, a dalej będzie 3. Ale ja uwielbiam, uwielbiam być nad tą rzeką. I ten mój rejon, czyli Wisła Środkowa, uważam, że jest, no żeby się nikt nie obraził z innego rejonu, ale tutaj jest fajnie, bo najmniej, no najmniej, taki dziki jest, kurde. O, robi się głębiej. No to już będzie przykosa. Tu już gruntu nie mam, więc muszę uważać, bo nie chcę wpaść do wody, bo już mi głowa trochę wyschła. Więc na spokojnie. Ale już opanowałem technikę pływania na kole. Nie wiem tylko, jak to jest z przepisami, jakby mnie policja rzeczna złapała. Czy sobie można na kole ratunkowym pływać po Wiśle? Ale to się zobaczy. Jarek, koło masz przedziurawione. A koło ratunkowe to tam jest steropian, to co tam się ma przedziurawić? Ja nie zacząłem nagrywać od samego początku. Już przepłynąłem wcześniej z kilometr, więc siedzę w tej wodzie dość długo. Także płynę już po samej tej tutaj opasce tamie. Jak zwał, tak zwał. Wiemy, o co chodzi. Bo tu się będę ewakuował na ląd. No, na motorówkę to jakby była woda z metr wyższa niż teraz. To by można było pyknąć gdzieś w górę albo w dół Wisły. Zależy, jaki ma się silnik, jak się umie pływać, bo kurde. Myślałem, że woda do obiektywu się nalała. Bo na wichrze to tylko raczej w górę Wisły, bo w dół to strach, jakby się zepsuł, to jak później wrócimy? A jak się popłynie w górę Wisły, w górę rzeki jakiejkolwiek, to się wróci z prądem. No a więc cóż, pożegnamy się chyba w tym miejscu, bo muszę spokojnie dobić do brzegu. Nic mnie nie może rozpraszać, kamera na przykład. Także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!